Czekaj chwilkę.
Także sami widzicie po tej wycieczce, że jest naprawdę dużo i fajna artefaktów można zbierać.
Oluś, do zobaczenia.
Cześć. Gratulacje.
Gratulacje chłopaku, naprawdę kawał dobrej roboty. A ty co, po na bagna, czy co?
Ja Nie, tutaj w terenie we wtorek.
A jak?
A ja trzymaj się. Wrzucaj zdjęcia
W przyszłym roku do zobaczenia u nas tam.
na Facebooka, bo widzę, co z wami się dzieje, jakieś historie macie.
Ja lecę.
Gdzie tam się porusza,
Do zobaczyska. Bardzo ładny strzał. Z wczoraj chyba, tak?
Wczoraj. Trzymaj się. Cześć chłopaki. Cześć, cześć. No Alex, wymiotłeś. To nie wiem, czy tak w zwyczaju masz tak wymiatać, czy...
Jest to pierwsze sygnały w różnych miejscach zawsze tak mi dają. O, i fragment sulica, włócznia lekka, może litewska. Jest parę fajnych rzeczy wyszło. W tym roku jest trochę mniej rzeczy z tytułu tego, że żeśmy sprawdzali teren odwrotu po Bitwie Grunwaldzkiej w kierunku Frygnowa za Stębarkiem. No ale brak materiału to też jest informacja, możemy odhaczyć pewne działki, na których po prostu nic nie ma. Zawężamy pole bitwy dzięki temu.